W świecie, który coraz częściej zapomina o głębi sakramentów, papież Leon czternasty przypomina nam o świętości Eucharystii. Komunia Święta to nie tylko symboliczny gest, to realne spotkanie z żywym Jezusem Chrystusem. Dlatego przystąpienie do niej w stanie grzechu ciężkiego jest ogromnym błędem duchowym, który może oddalić nas od łaski, zamiast nas do niej przybliżyć. W swoim przemówieniu do kapłanów i wiernych papież Leon czternasty mówił jasno: Eucharystia to ogień. Jeśli nie jesteś czysty, nie dotykaj ognia, bo ten ogień nie ogrzewa, ale spala. W tym filmie przyjrzymy się ośmiu grzechom, które według nauczania Kościoła i przestrogi papieża Leona czternastego musisz wyznać przed przystąpieniem do Komunii Świętej. Zatrzymajmy się przy każdym z nich dłużej. Niech to będzie czas refleksji, rachunku sumienia i powrotu do źródła miłości. Zaniedbanie modlitwy i życia duchowego. Modlitwa to oddech duszy. Zaniedbywanie codziennej relacji z Bogiem to powolne duszenie się duchowe. Papież Leon czternasty podkreśla, że wielu wiernych żyje bez modlitwy, bez mszy, bez Boga, a potem idzie do komunii, jakby to był zwykły rytuał. Grzechem jest celowe zaniedbywanie modlitwy, odrzucanie czasu dla Boga, a także brak uczestnictwa we mszy świętej bez ważnej przyczyny. To duchowa obojętność, która oddziela nas od żywego kontaktu z Chrystusem. Przed przyjęciem komunii zapytaj siebie, czy naprawdę tęsknię za Bogiem? Czy tylko zaliczam Eucharystię, by nie czuć się winny? Grzech nieczystości w myśli, słowie i czynie. Nieczystość jest grzechem, który szczególnie rani naszą duszę. Papież Leon czternasty nie bał się mówić o tym głośno. Dusza, która nosi nieczystość, nie rozpozna w ciele Chrystusa Jego świętości. Pornografia, współżycie przedmałżeńskie, masturbacja, rozwiązłość, a także nieczyste myśli i fantazje, to wszystko oddala nas od Boga i czyni serce nieprzygotowanym na przyjęcie Jezusa. Komunia nie jest nagrodą za poprawne zachowanie, ale jednocześnie nie można do niej przystępować z sercem pogrążonym w grzechu ciężkim. Zadaj sobie pytanie, czy jestem czysty w swoim sercu, oczach i ciele? Jeśli nie, szukaj sakramentu pokuty. Nienawiść, brak przebaczenia i gniew. Miłość jest znakiem rozpoznawczym chrześcijanina. Kiedy trzymamy w sercu gniew, urazę, nienawiść, zazdrość, zamykamy się na działanie łaski. Papież Leon czternasty mówił: komunia jest miłością, a miłość nie znosi nienawiści. Grzechem ciężkim jest świadome i uporczywe trwanie w postawie nieprzebaczenia. To duchowe więzienie, które oddziela nas od Boga i czyni komunię fałszywym świadectwem. Zanim przyjmiesz ciało pańskie, zapytaj: Czy jestem w pokoju z bliźnim? Czy moje serce jest gotowe, by kochać, a nie potępiać? Obmowa, oszczerstwa i niszczenie reputacji innych. Język ma moc budowania, ale też niszczenia. Papież Leon czternasty ostrzegał: nie możesz mówić źle o bracie, a potem mówić: Panie, przyjdź do mojego serca. Obmowa, plotki, kłamstwa, rzucanie fałszywych oskarżeń, a także niszczenie czyjegoś dobrego imienia to ciężkie przewinienia, które zatruwają nie tylko relacje międzyludzkie, ale też naszą duszę. Przyjęcie komunii bez oczyszczenia z tego grzechu jest jak zaproszenie króla do brudnego domu pełnego jadu. Zatrzymaj się, zamilknij i przeproś Boga. Pycha i brak pokory wobec Boga. Pycha to korzeń każdego grzechu. To postawa, wiem lepiej niż Bóg, nie potrzebuję Jego pomocy. Papież Leon czternasty przypomina, nie da się przyjąć Chrystusa, jeśli samemu siedzi się na tronie. Grzechem jest także brak uznania swojej grzeszności, odmowa spowiedzi, ignorowanie nauczania Kościoła czy wybiórcze traktowanie przykazań. Komunia to przyjęcie Jezusa pokornego. Czy moje serce jest gotowe uniżyć się przed Bogiem? Świadome zaniedbywanie mszy świętej. Msza święta to najważniejsze wydarzenie tygodnia. Celowe opuszczanie jej bez poważnej przyczyny jest grzechem ciężkim. Papież Leon czternasty zauważył: jak możesz chcieć zjednoczenia z Chrystusem w komunii, skoro nie chcesz Go spotkać w Jego ofierze? Jeśli traktujesz mszę jako opcję, a nie konieczność, zatrzymaj się. Twoje serce potrzebuje odnowy. Komunia jest owocem uczestnictwa, nie substytutem duchowej obecności. Życie w niesakramentalnych związkach, życie w konkubinacie, związki poza małżeństwem sakramentalnym, zdrady małżeńskie to sytuacje, które wymagają głębokiego nawrócenia i uregulowania. Papież Leon czternasty z miłością, ale stanowczo mówił: Chrystus nie błogosławi grzechu, On błogosławi skruchę. Przystępowanie do komunii w takich sytuacjach bez pojednania z Bogiem i bez sakramentalnego uporządkowania życia jest nie tylko profanacją, ale też oddaleniem od prawdziwej łaski. Zadaj sobie pytanie, czy żyję w prawdzie Ewangelii, czy w duchowym kompromisie? Brak uczciwości w pracy, rodzinie i codzienności, oszustwa, kłamstwa, unikanie odpowiedzialności, brak sprawiedliwości w relacjach, wykorzystywanie innych, kradzież – to wszystko są grzechy ciężkie. Papież Leon czternasty ostrzegał: Eucharystia nie toleruje dwulicowości. Jezus zna całą prawdę o tobie. Życie w nieuczciwości, nawet jeśli ukryte przed światem, wymaga wyznania i pokuty. Nie możesz przyjąć prawdy, jeśli twoje serce żyje w kłamstwie.
Bracia i siostry, papież Leon czternasty nie mówi tych słów, by straszyć. On je wypowiada z miłości, z troski o naszą duszę. Eucharystia to najcenniejszy dar, jaki mamy na ziemi. Nie lekceważmy go. Przygotujmy się do komunii z czystym sercem. Zróbmy rachunek sumienia. Wyznamy nasze grzechy. Otwórzmy się na przebaczenie, a wtedy komunia stanie się źródłem pokoju, światła i nowego życia. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw subskrypcję, polubienie i udostępnij go dalej. Może komuś pomoże wrócić do Boga. Teraz zapraszam Cię do części, jak przygotować się do przyjęcia Komunii Świętej. Uświadomienie sobie, czym jest Eucharystia. Zanim przystąpisz do Komunii Świętej, zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, czy naprawdę rozumiem, czym jest ten sakrament? Eucharystia to nie symbol. To żywy Jezus, obecny w swoim ciele i krwi. Papież Leon czternasty przypominał, ten, kto przyjmuje komunię, dotyka wieczności. Zrozumienie tej prawdy zmienia wszystko. Nie idziesz po opłatek, idziesz po Boga. Z taką świadomością warto zacząć przygotowanie duchowe. Rachunek sumienia? Lustro dla duszy. Nie można przystąpić do komunii bez uprzedniego spojrzenia w serce. Rachunek sumienia to jak oczyszczenie rany. Może boleć, ale daje uzdrowienie. Papież Leon czternasty mówił, prawda o tobie nie rani, rani tylko kłamstwo, które nosisz. Weź chwilę ciszy. Przypomnij sobie przykazania, przemyśl relacje, uczciwość, modlitwę, miłość. Czy żyjesz zgodnie z nauką Jezusa? Spowiedź święta, drzwi do łaski. Jeśli widzisz w swoim sercu grzech ciężki, nie czekaj. Idź do konfesjonału. Papież Leon czternasty mówił, nie ma nic piękniejszego niż dusza, która wraca do Ojca. Spowiedź to nie sąd, to powrót do domu. Regularna spowiedź, nawet co miesiąc, to najlepsze przygotowanie do komunii. Nie zostawiaj tego na ostatnią chwilę. Pojednanie z Bogiem daje pokój, który przygotowuje serce. Pragnienie świętości, postawa serca. Nie chodzi tylko o czystość z grzechu. Chodzi o pragnienie Boga. Papież Leon czternasty przestrzegał. Możesz być bez grzechu, a jednak bez miłości. Zadaj sobie pytanie, po co przyjmuję komunię? Dla tradycji? Bo wypada? Czy naprawdę pragnę, by Jezus był obecny w moim życiu? To pragnienie rodzi pokorę i otwartość na łaskę. Czystość intencji i skupienie. Przygotuj się zewnętrznie. Odpowiedni strój, zachowanie, punktualność. Ale jeszcze ważniejsze jest skupienie serca. Przed mszą świętą módl się. Ofiaruj Eucharystię za kogoś. Unikaj rozmów i rozproszeń. Papież Leon czternasty zalecał, niech każda msza będzie twoją pierwszą i ostatnią, przeżytą w pełni. Godna postawa podczas mszy świętej. Słuchaj Słowa Bożego, śpiewaj, odpowiadaj, klękaj z szacunkiem. Uczestnicz aktywnie, a nie biernie. Twoja postawa zewnętrzna ma odzwierciedlać postawę duszy.
Nie przychodzisz jako widz, ale jako uczestnik Najświętszej Ofiary. Akt komunii. Moment spotkania. W chwili komunii podejdź z wiarą. Papież Leon czternasty uczył. Nie myśl, że to chleb, to miłość, która cię szuka. Módl się. Panie, nie jestem godzien, ale powiedz tylko słowo. Po komunii zostań chwilę w ciszy. Dziękuj, rozmawiaj z Jezusem. To najważniejsze minuty twojego dnia. Życie po komunii, owoc sakramentu. Komunia nie kończy się po mszy. Ona ma przemieniać twoje życie. Papież Leon czternasty podkreślał: jeśli nie stajesz się bardziej jak Jezus po komunii, coś poszło nie tak. Bądź bardziej cierpliwy, hojny, cichy, wierny. Noś Jezusa w swoim sercu, nie tylko przez chwilę, ale przez cały dzień. Przygotowanie do Komunii Świętej to nie tylko obowiązek. To przywilej. To czas, by oczyścić serce, uporządkować życie, otworzyć się na łaskę. Papież Leon czternasty wzywa nas do świętości, nie dla wybranych, ale dla każdego z nas. Niech każde przyjęcie Jezusa będzie głębokim aktem wiary, miłości i przemiany.